Hello ziomeczki, witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Tak. Z poradniku jak pobrać Minecrafta, bo ja cię kręcę. No jest 21, więc no. Wpisujemy tutaj Minecraft. Naciskamy tutaj. Naciskamy tutaj. I czekamy tutaj, aż się nam zrobi. Naciskamy tutaj i zaczyna się pobierać. Wy to sobie normalnie pobierzecie, ale no ja już to mam pobrane i potem normalnie tam, wiecie jak, no więc no, myślę, że poradnik wam się spodobał. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. Cześć!